<laughs> Patrz, patrz, pies! Hał, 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 hał! Hał, hał, hał! <laughs> Patrz, koń! <laughs> Nie, to nie koń. To rzec, rzec! Nie rozumiem. A, a. Uff, nudi, nudi.
Ciaram, ciam, ciam. Barbie coś ode mnie chciała. Ciaram, ciam, ciam. Cześć, bobasy!
Uuu, tata, tata! Tata bawi z nami, tata bawi z nami. Uuu, tata, na ręce, ręce! Tata, tata!
Ojej, dobrze, za chwilkę. Tylko mama mnie wołała. Zobaczę, co chciała i zaraz się pobawimy, dobrze?
Nie, teraz, teraz, tata! Bu, szkoda. Puh, nudi, nudi.
Ken, jak dobrze, że już jesteś. Mam nadzieję, że dzieci bawią się w swoim pokoju. Pewnie. Chciałem je zatrzymać na zabawę. No to ekstra, bo wiesz, one tego nie mogą zobaczyć. Przygotowałam dla nich prezenty. Ale muszę teraz je gdzieś schować i nie wiem gdzie. Och, prezenty, ale ekstra! Kocham prezenty! Uwielbiam prezenty! Cii, Ken, to jest niespodzianka dla dzieci. Nie mogą o tym wiedzieć. Ups, przepraszam, zapomniałem się.
U? Prezenty? Ja słyszałem prezenty. Czekajcie, czekajcie, prezenty, prezenty. Ej, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? <laughs> Prezenty, prezenty. Uuu.
Zaczniemy od prezentu dla Krzysia. Musimy go gdzieś schować. Uuu, ja mam pomysł! Schowamy go w... Hmm. Ken, czekaj, spójrz. Krzyś tam jest. Wiedziałam, że się wyda. Ken, wiesz co, zabierz dzieci na dwór, dobrze? Tak, jasne, już je zabieram.
Ups.
Ken, no idź szybciej, no idź. Dobra, dobra, już idę.
Gdzie byłeś? Halo? Cicho, tata, cicho.
No, dzieci, słuchajcie, idziemy na dwór. Już, już.
Jej, dwór, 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 jupi!
Krzysiu, chodź szybko, idziemy na dwór.
Nie, tu, tu, nie.
Krzysiu, już idziemy na dwór.
No dobrze.
Trzymajcie się, dzieci, zjeżdżamy. Ach, ten Ken, Krzyś już widział. Muszę coś wymyślić. Inaczej to już nie będzie niespodzianka. Gdzie ja to mam ukryć? Hmm.
Chodźcie, chodźcie.
Dzieci, powolutku, nie tak szybko, poczekajcie za tatą. O, dzieci, nie tak szybko. Tata już nie ma takiej formy, tak jak kiedyś. O, się zmęczyłem. To wy się idźcie pobawić, a tata idzie odpocząć. O, hamak. No. I to ja rozumiem.
Chodźcie, chodźcie. Co się stało? Co się stało? Mama, tata, pokój, prezenty, prezenty. Uuu, prezenty, ja chcę, ja chcę. Tak, <laughs> trzy prezenty. <laughs> Idziemy, szybko, idziemy, obaczyć, obaczyć prezenty. Tak, idziemy, prezenty.
Pom, pararararam, pom, parararam, pom, pararararam.
Cześć, szwagier! Cześć, Róża! Wow, ale niezła bryka! Skąd ją masz? Wiesz, wykonali go na moje zlecenie. Jestem wyjątkowa i niepowtarzalna, dlatego też muszę mieć taki samochód. No, i jeszcze w dodatku, jaka skromna. O, cześć, Róża! Jak super, że jesteś! Cześć, Barbie! Wyglądasz naprawdę niesamowicie! Wow, Róża! Jaki piękny samochód! Wiesz, sama go zaprojektowałam.
<laughs> Ipko, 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 Ipko! Czekajcie, czekajcie!
Dzieci, gdzie biegniecie? Przywitajcie się z ciocią Różą.
Cześć, ciocia!
Cześć, moje kochane słodziaczki! Barbie, mam pomysł! Zabiorę dzieci na przejażdżkę. Co o tym sądzisz? Jakąś sobie zrobimy super wycieczkę. Ekstra pomysł! Dzieci, szybko, jedziecie z ciocią Różą na wycieczkę.
Nie, na wycieczkę nie.
To dziwne. Nie chcą jechać na wycieczkę? Przecież tak ją uwielbiają. Na dwór też nie chciały wyjść. Dzieci, szybciutko, do samochodu. Raz, dwa, raz, dwa.
No dobrze. Prezenty, prezenty. Nie, nie jechać. Tak, prezenty, ja chcę. U, mam pomysł. Kluczyk, kluczyk.
Ach!
Tak, <laughs> hurra! <laughs> Jedziemy, jedziemy, wrum, wrum.
O, widzę, że już nabrałyście ochoty, to w drogę! Okej, to ruszamy! Hej, ale gdzie są moje kluczyki? Przed chwilą tutaj były. Dzieci, widziałyście?
Nie, mnie.
Dziwne. Jestem przekonana, że zostawiłam je w stacyjce. Róża, co się stało? Gdzieś zgubiłam kluczyki. Jestem przekonana, że zostawiłam je w stacyjce. Może pod samochodem są. <laughs> Ale mi przykro, twój nowy samochód teraz nie ruszy. <laughs> Ken, nie śmiej się, tylko pomóż szukać Róży. No dobra. Gdzieś te kluczyki muszą być.
No i wiesz, w końcu umówiłam się z Robertem. Hej, zobacz Kamila, a co się tutaj dzieje? O! <laughs> Może jakaś nowa gra? Chodźmy szybko, zobaczymy. Hej, dobrze się czujecie? Wiesz co, zgubiłam gdzieś kluczyki, pomóż nam szukać, dobrze? To jest nowy samochód, nie mogę ich zgubić. Trzeba było ich pilnować, a nie, teraz wszyscy muszą szukać, no. O, cześć Kamila. Ken, nie narzekaj, a nie pamiętasz jak ty zgubiłeś kluczyki do domu? Musiałam wtedy wejść oknem. Okej, to już z Angelą wam pomagamy. Ja sprawdzę tu. Hej, a może gdzieś po drodze wypadło? Tu, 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 tu. O nie! Mój aniele, co ci się stało? Żyjesz, odezwij się, proszę cię! Tak, ale szukam kluczyków. Czy mógłbyś mnie postawić na ziemię? Dziękuję. To ja ci pomogę! Ja ci znajdę te kluczyki! Aaaa! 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 Na pewno są w piaskownicy! Czy ja zawsze muszę mieć szczęście do takich chłopaków?
<laughs> Tak, prezenty, prezenty. <laughs> Mam pomysł, mam pomysł. <laughs> Mama, jeść. Am, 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 am. Mama, głodna.
Ojej, moje maleństwa są głodne. No to chodźcie szybciutko do domku. Zrobię wam coś do jedzenia. Ken, ja idę zrobić dzieciom coś do jedzenia, a ty szukaj, szukaj. Chodźcie dzieci, idziemy.
<laughs> Tak, do domu. <laughs> Jej, jupi, jupi.
Dzieci, poczekajcie tutaj na mnie, ja zaraz wam zrobię coś do jedzenia i wrócę. Tylko bądźcie grzeczne. Ale zakręcony dzisiaj ten dzień.
Co teraz? Co teraz robimy?
Muszę zrobić coś do jedzenia. Niech spojrzę, co ja tutaj mam. Hmm. Tak, wiem, zrobię naleśniki. Co się stało? Coś się przewróciło, a na górze są dzieci. Ojej, co się mogło stać? Co się tutaj stało? Ojej, dzieci!
E, mama, to nie my, to to samo wam, samo wam.
Ojejciu, jaki bałagan. Teraz to muszę posprzątać. Musicie chwilkę poczekać za jedzonkiem. Jestem! O jacie, jaki bałagan!
Mama, spać, mama, spać.
Co tutaj się stało? Och, zaraz to posprzątam. A co z kluczykami znalezione? Jasne, znalazły się. Robert znalazł w jakiejś roślinie. Mam! Znalazłem! O, o, nie mogę się wydostać! Dziwna sprawa. No tak, Ken, zabierz dzieci i je wykąp. Ja tutaj posprzątam i zrobię im jedzenie, bo jest taki bałagan.
Mama, spać, spać, mama.
No dobrze, idźcie się umyć, zjecie i się położycie spać.
Yippee! <laughs> Tata, patrz, patrz!
No nie, co to ma być? piętnaście minut wcześniej.
<laughs> Tak, kul, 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 kul. Kul, kul. <laughs> Więcej! <laughs> Więcej! <laughs> Ale super, super! <laughs> Prezenty? Tak, prezenty! <laughs>
Dzieci, co to ma znaczyć?
My nie wiemy, tata, co to? Tata, ból, ból, spać.
Barbie, chodź szybko, zobacz to. Co się stało, Ken? <gasps> Ojej! Cała wanna w żelowych kulkach? O co tutaj chodzi? Też to chciałbym wiedzieć, Barbie. A może dzieci będą wiedziały? Dzieci? Nie ma.
<laughs> Prezenty! <laughs> Prezenty! <laughs> Szybciej, szybciej, szybciej! Uuu, prezenty! Trzy prezenty! <laughs> Ipko, Ipko, wchodź, Ipko! Uuu. Otwieraj! <laughs> Otwieraj! <laughs> Ipko! Puść! Uuu! Puść, To. Tu puto. A ty? Prezent? E, e, bój to, bój to. E, bój to. O, ja, teraz ja. Też pójść to. E, mama, mama.
No pięknie. Wiedziałam, że was tutaj znajdę. Widzę, że znalazłyście prezenty.
Mama, pójdź to, pójdź to.
Wiedziałam, że będziecie szukać, dlatego schowałam gdzieś indziej. Prezenty dopiero dostaniecie na swoje urodzinki. A teraz przyznajcie się, to wy nabroiłyście dzisiaj, prawda?
Tak, mama, tak, prezenty. Przepraszamy, przepraszamy. Przepraszamy, już nie będziemy. Nie. <laughs>
Och, wy moje małe łobuziaki. Jeśli podobał wam się nasz dzisiejszy odcinek z naszą rodzinką, to szybciutko
Zostawiajcie łapkę w górę.
Jeśli uzbieramy tych łapek dwa tysiące, to pojawi się kolejna bajka z naszą rodzinką. Napiszcie również w komentarzu, co dzieci powinny dostać na urodziny. Jakieś zabawki? A może jakieś samochody, rowerki? Ha, jestem bardzo ciekawa.
A jeszcze mamy pytanie dla osób, które oglądały nasz film. Napiszcie, gdzie ukryliśmy kluczyki do auta brum brum cioci.
No właśnie. Gdzie dzieci ukryły kluczyk od auta Róży? Ach, no i szykujemy imprezę niespodziankę dla dzieci z okazji ich urodzin, ale cii, także jeśli chcecie ją zobaczyć, to szybko zostawiajcie łapkę w górę. I mamy jeszcze pozdrowienia! Pozdrawiam, Kineko-chan.
A ja pozdrawiam Dominika Baczyńska. A ja pozdrawiam Nikola Kiedrowska. <laughs> A ja Angelika Marszałek.
Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa!
Pa, pa!
No, dzieci, teraz musicie przeprosić ciocię Różę. Barbie! A nie wiesz, co moje buty robią w zlewie? Dzieci!
<laughs> Ale śmieszne! <laughs>
Ale z nich łobuziaki. Jakbyś widziała Kena.